Witam serdecznie. Wyobraźmy sobie, że otwieram dziś audycję zdaniem: inwestowanie to prosta sprawa, wystarczy kupić marzenie, a potem znaleźć kogoś, kto zapłaci za nie jeszcze więcej. Brzmi jak opis współczesnych krypto, niektórych startupów albo cudownych funduszy. Tymczasem to dokładny opis trzech wielkich przygód finansowych sprzed dokładnie 3 stuleci z lat 20. XVIII wieku. Francuskiej kompanii Mississippi, brytyjskiej kompanii Mórz Południowych i całego zjawiska, które w historii zapisało się jako handel powietrzem. Dziś opowiemy o tym, jak XVIII-wieczni finansiści sprzedawali ludziom nie złoto, nie ziemię i nie domy, ale obietnice, jak rozpalili masową gorączkę inwestowania i jak zakończyło się to jednym wielkim krachem, którego echo słychać w każdej kolejnej bańce spekulacyjnej. Jesteśmy na początku XVIII wieku. Europa po serii kosztownych wojen. Państwa Francja, Anglia toną w długach. Trzeba spłacać żołnierzy, odsetki, dostawców, dworski przepych. Skarbce są puste, ale rachunki trzeba płacić. Do gry wchodzą nowi bohaterowie, finansiści. Proponują władcom rozwiązanie, które brzmi jak magia. Przepiszcie część długu na naszą kompanię, my zmienimy ten dług na akcje, sprzedamy je ludziom, oni zapłacą za ten dług, licząc na ogromne zyski z handlu zamorskiego. Tak rodzi się mechanizm, który dziś nazwalibyśmy inżynierią finansową. Dług państwa staje się towarem, a tym towarem można handlować, pompując ceny coraz wyżej. Do tego dochodzi jeden nowy, przełomowy wynalazek – papierowy pieniądz, banknoty, które nie są złotem ani srebrem, tylko obietnicą, że gdzieś w skarbcu jest kruszec, który je pokrywa. To z nich skorzysta szczególnie jeden człowiek, John Law. John Law był Szkotem, który łączył trzy talenty: genialny umysł do liczb, skłonność do hazardu i bardzo luźne podejście do ryzyka. W młodości zabił człowieka w pojedynku. Uciekł z wysp, włóczył się po Europie, ale zamiast marnie skończyć, trafił w idealny moment historii. Francja po rządach Ludwika XIV była zadłużona po uszy. Państwo praktycznie zbankrutowane, moneta psuta, zaufanie do finansów żadne.
Regent, książę Orleański, desperacko szukał rozwiązania. Loth przychodzi z propozycją. Zróbmy to, co widziałem w Amsterdamie. Stwórzmy nowoczesny system. Bank, który emituje banknoty. Kompanię handlową, która przejmie monopol na handel w koloniach. Połączymy to z restrukturyzacją długu państwa. W 1716 roku powstaje Bank Général, prywatny bank z prawem emisji banknotów. 2 lata później bank staje się Bank Royal, de facto bankiem centralnym Francji. Jego banknoty gwarantuje już nie Loth, tylko sam król. To buduje zaufanie, przynajmniej na początku. To był moment przełomowy. Banknoty Lotha, nazwane papierami, zyskały taką popularność, że zastąpiły metal. Król osobiście nakazał nawet, by cała szlachta, która przyjeżdżała do Paryża na dwór, nie nosiła już ze sobą ciężkich sakiewek, lecz korzystała wyłącznie z lekkich, wygodnych banknotów Lotha. To z dnia na dzień upowszechniło, ale i później skazało ten papierowy pieniądz na kryzys zaufania po klęsce systemu. Równolegle Loth tworzy kompanię handlową, Compagnie d'Occident, znaną później jako Kompania Mississippi. Otrzymuje ona monopol na handel z francuską Luizjaną i innymi koloniami. W wyobraźni inwestorów Luizjana to ogromny skarbiec. Rzeki pełne złota, lasy pełne futer, ziemia, która tylko czeka na zasiedlenie. Czy ktoś widział te bogactwa? Zwykle nie, ale to nie ma znaczenia. Ważne jest to, że wszyscy wierzą, że one tam są. Miejscem, gdzie to wszystko przybiera realny kształt, jest paryskie Rue Quincampoix. Wąska ulica, ciasne podwórka, a w nich tłumy ludzi trzymających w dłoniach akcje i banknoty. Loth przekazuje coraz więcej przywilejów kompanii Mississippi. Ta stopniowo przejmuje inne kompanie kolonialne, prawa do poboru podatków, części długu państwowego. W pewnym momencie jego system łączy w sobie bank emisyjny, monopol na handel z koloniami, prawo zarządzania długiem państwowym. Akcje kompanii rosną jak szalone. Zainteresowanie jest tak wielkie, że trzeba organizować losowania, kto w ogóle będzie mógł je kupić. Ludzie sprzedają domy, biżuterię, majątki ziemskie, żeby wejść w to, co wydaje się pewną drogą do bogactwa. Cena akcji na początku wynosi kilkaset liwrów, później rośnie do kilku tysięcy, aż w szczytowym momencie osiąga około 10 tysięcy liwrów za akcję. Poziom kompletnie oderwany od realnych zysków z handlu. To już nie jest inwestowanie, to gorączka. Plotki zastępują rachunek zysków i strat. Jedno słowo rzucone w kawiarni potrafi podbić kurs. Ludzie stoją w kolejce po banknoty, które pozwolą im kupić akcje, które pozwolą im kupić kolejne akcje.
System Lofa zaczyna przypominać wieżę z papieru. Żeby wszystko się trzymało, trzeba ciągle dopuszczać do gry nowych inwestorów i emitować nowe banknoty. Spekulacja była tak szalona, że na Quiconquicois dosłownie tworzyły się fortuny uliczne. Opowiada się anegdotę o kulawym żebrzącym, który wykorzystał swój kłopot z chodzeniem do spekulacji. Zamożni inwestorzy, spieszący się po akcje, płacili mu za możliwość użycia jego pleców jako prowizorycznego biurka do podpisywania dokumentów transakcji. Kiedy bańka pękła, okazało się, że ten biedak zarobił na tych biurkowych opłatach większą fortunę niż niejeden z tych, którzy te akcje kupowali. Problem w tym, że papieru jest coraz więcej, a realnego bogactwa wcale nie. Kolonie w Luizjanie nie przynoszą takich zysków, jak obiecywano. Część projektów istnieje tylko w prospektach i w wyobraźni. Lof, widząc, że zaczyna brakować kruszcu na pokrycie banknotów i że inflacja galopuje, próbuje ratować sytuację. Degraduje wartość banknotów i akcji, nakazuje, by ich kurs oficjalnie spadał. To ma być kontrolowane miękkie lądowanie. W praktyce działa jak sygnał alarmowy. Skoro sam twórca systemu obniża wartość, to znaczy, że coś jest bardzo nie tak. Zaczyna się ucieczka. Kto może, zamienia banknoty na złoto i srebro. Bank szybko nie jest w stanie wszystkim wypłacić kruszcu. Ludzie stoją w kolejkach, robią się bójki, panika narasta. W 1720 roku bańka pęka. Akcje kompanii Mississippi lecą w dół, fortuny znikają jak dym. Lof traci łaskę regenta, zostaje zwolniony, ucieka z Francji. System, który miał uratować finanse państwa, kończy się wielką kompromitacją i potężną utratą zaufania do papierowego pieniądza na dziesięciolecia. Ale to dopiero pierwsza część naszej opowieści. Po drugiej stronie kanału La Manche sytuacja wygląda podobnie. Wielka Brytania ma ogromny dług po długotrwałej wojnie o sukcesję hiszpańską. Trzeba płacić wierzycielom, ale rząd szuka sposobu, by nie zbankrutować. W 1711 roku powstaje South Sea Company, Kompania Mórz Południowych. W teorii ma ona monopol na handel z hiszpańską Ameryką Południową. Złoto, srebro, przyprawy, niewolnicza siła robocza. Cały ten pakiet kolonialnych marzeń. W praktyce Hiszpania kontroluje większość tego obszaru, a traktaty handlowe są bardzo ograniczone. Zyski z realnego handlu są mizerne. Ale to nie przeszkadza. Prawdziwym biznesem kompanii jest handel długiem państwowym.
Rząd zgadza się, by wierzyciele zamieniali swoje obligacje na akcje kompanii. W zamian kompania przejmuje obsługę długu, dostaje od państwa odsetki, a inwestorzy mają nadzieję na zyski z handlu zamorskiego. Żeby przyciągnąć inwestorów, trzeba czegoś więcej niż suchych tabelek. Potrzebna jest opowieść. I to robi Kompania Mórz Południowych znakomicie. Rozpoczyna się agresywna kampania reklamowa. Obiecuje się ogromne przyszłe zyski z handlu w Ameryce Południowej. Sugeruje, że rząd stoi za przedsięwzięciem. Elity polityczne, ministrowie, arystokracja dostają preferencyjne kredyty na zakup akcji, często pod zastaw tych samych akcji. Kurs rośnie. Im wyżej rośnie, tym więcej ludzi chce wejść do gry. Kompania stosuje ten sam trik, co Low w Paryżu. Pożycza pieniądze na zakup własnych akcji, utrzymując tym samym popyt i pompując kurs jeszcze wyżej. W wieku XVIII nie używano słowa lewarowanie w dzisiejszym sensie, ale mechanizm jest ten sam. Inwestor kupuje akcje za zapożyczone pieniądze, licząc, że kurs jeszcze wzrośnie. Jak długo rośnie, wszyscy są zadowoleni. Gorączka mórz południowych była tak intensywna, że w Londynie akcje sprzedawano nawet w pubach. Kursy akcji dotąd notowane w księgach po raz pierwszy zaczęły być drukowane i sprzedawane na małych ulotkach, stając się pierwszą masową informacją giełdową. Centrala Kompanii Mórz Południowych z powodu natłoku ludzi musiała przenieść się z prestiżowego Goldsmiths Hall do większej siedziby przy Threadneedle Street, miejsca, które później stało się historycznym centrum Banku Anglii, symbolizującym stabilność, która przyszła po chaosie. W 1720 roku kurs akcji Kompanii Mórz Południowych szybuje tak, że wydaje się, iż nie ma górnej granicy. To już nie jest spokojna inwestycja, to naczelny sport towarzyski. W kupowanie akcji angażują się arystokracja, zamożne mieszczaństwo, kupcy, duchowieństwo, a nawet służący, którzy wkładają oszczędności życia w tę pewną okazję. W londyńskiej Exchange Alley panuje ten sam klimat, co wcześniej w paryskiej Rue Quincampoix. Ścisk, krzyki, plotki, papierowe fortuny tworzone w kilka dni. Tak jak sukces Lofa zainspirował Brytyjczyków, tak sukces Kompanii Mórz Południowych inspiruje dziesiątki innych spekulantów.
W 1720 roku w Londynie wyrasta las nowych spółek. Niektóre mają realny cel, inne są czystą fikcją. Historycy odnotowują prospekty spółek, które obiecywały odsalanie wody morskiej, wydobywanie srebra ze śmieci, nową maszynę do przeprowadzania ludzi z jednego miejsca w inne, a nawet, to autentyczny słynny przypadek, spółkę dla przedsięwzięcia o wielkiej korzyści, ale nikt nie może wiedzieć, na czym polega. To właśnie jest handel powietrzem w najczystszej postaci. Władze naciskane przez Kompanię Mórz Południowych i zaniepokojone chaosem uchwalają tak zwany Bubble Act, ustawę, która zakazuje tworzenia spółek akcyjnych bez zgody parlamentu lub króla. Paradoks polega na tym, że akt ten ma wzmocnić pozycję samej Kompanii Mórz Południowych, odsuwając konkurencję. Na chwilę rzeczywiście podbija to jej kurs, bo wydaje się, że oto państwo właśnie przyklepało najlepszy interes w mieście. Ale nie da się w nieskończoność rosnąć tylko na oczekiwaniach. W pewnym momencie coraz więcej inwestorów chce realizować zyski, sprzedać akcje i zamienić je z powrotem na coś bardziej namacalnego. Zaczyna się to, co ekonomiści nazywają szukaniem krzesła, kiedy muzyka cichnie. Kurs, który wcześniej rósł prawie pionowo, nagle zaczyna się chwiać. Pojawiają się pierwsze spadki. Dla spokojnego inwestora to zwykła korekta, dla kogoś na kredyt śmiertelne zagrożenie. Inwestorzy, którzy kupowali za pożyczone pieniądze, muszą natychmiast dokładać zabezpieczenia albo sprzedawać. Spiralę napędza strach. Jeden sprzedaje, bo boi się większych strat, drugi widzi spadek i sprzedaje z tego samego powodu. Jeszcze kilka miesięcy wcześniej akcje były warte kilkaset, potem prawie 1000 funtów. Pod koniec roku ich kurs spada w okolice poziomów sprzed całej euforii. Tysiące osób traci majątek. Część ląduje w więzieniach dla dłużników. Reputacje są niszczone. Według anegdoty wśród tych, którzy boleśnie odczuli skutki bańki, miał być sam Isaac Newton, który miał powiedzieć, że potrafi obliczać ruch ciał niebieskich, ale nie szaleństwo ludzi. To nie była zwykła strata. Newton, który był wtedy szefem Mennicy Królewskiej, najpierw sprzedał akcje Mórz Południowych, zarabiając niezłą sumę. Ale szaleństwo rynku wciągnęło go ponownie. Kupił akcje na szczycie cen. W efekcie po pęknięciu bańki miał stracić astronomiczną wówczas kwotę 20 tysięcy funtów. Ta suma byłaby równowartością dziesiątek, a może i setek milionów złotych w dzisiejszych pieniądzach.
Tak wielki umysł, a jednak poddał się FOMO. Czym jest FOMO? FOMO to psychologiczny stan i zjawisko społeczne, w którym odczuwasz niepokój lub obawę, że inni przeżywają satysfakcjonujące, ekscytujące lub korzystne doświadczenie, w którym ty nie uczestniczysz. Można to zdefiniować jako wszechobecną, natrętną potrzebę bycia ciągle na bieżąco z tym, co robią inni, często w celu uniknięcia poczucia wykluczenia lub żalu. Zjawisko to istniało od zawsze, na przykład strach przed pominięciem intratnego interesu czy ważnej uroczystości towarzyskiej, ale zyskało na sile i zostało sformalizowane wraz z rozwojem mediów społecznościowych. Mało kto wie, że obie bańki, francuska i brytyjska, były ze sobą splecione. Działy się praktycznie równolegle i wzajemnie się napędzały. Wierzyciele, którzy zarabiali fortunę na akcjach w Paryżu, często od razu inwestowali je w kompanię mórz południowych w Londynie, przenosząc po prostu falę spekulacji przez kanał La Manche. Paryż i Londyn w 1720 roku łączy coś więcej niż tylko geografia i fakt, że elity finansowe mówiły po francusku. Historycy finansów mówią wręcz o pierwszej globalnej bańce spekulacyjnej, która ogarnęła rynki Paryża, Londynu i Amsterdamu. W obu przypadkach mechanizm był podobny. Gigantyczny dług państwa po wojnach, po rozrzutnych rządach, po latach nieodpowiedzialnej polityki fiskalnej. Nowatorskie instrumenty finansowe, akcje, banknoty, zamiana długu na udziały, finansowe innowacje, które z dzisiejszej perspektywy są standardem, ale wtedy były świeże i mało zrozumiałe. Wielka obietnica kolonialna, Luizjana, Ameryka Południowa, Morza Południowe, miejsca często słabo poznane, ale idealne jako ekran, na który można rzucić dowolną projekcję bogactwa. Agresywna propaganda sukcesu, opowieści o niesamowitych przyszłych zyskach, świadectwa ludzi, którzy już się dorobili, prestiż możnych, którzy wchodzą w to pierwszego dnia. Lewarowanie, pożyczki na zakup akcji, zabezpieczenia na tych samych akcjach, spirala długu prywatnego oparta na spirali długu publicznego, oderwanie cen od realiów. Akcje kosztują wartości, których nie da się uzasadnić nawet najbardziej optymistycznymi scenariuszami. A potem nieuchronnie przychodzi etap paniki, kiedy celem jest już nie zarobić, ale po prostu uciec z jak najmniejszą stratą.
W polszczyźnie utarło się określenie handel powietrzem, sprzedaż czegoś, co nie istnieje, co jest czystą obietnicą. Bańki Kompanii Missisipi i Mórz Południowych są podręcznikowym przykładem takiego handlu. Oczywiście nie jest tak, że nic realnego w ogóle za tym nie stało. Były statki, składy, koncesje, prawa handlowe, nawet pewne realne zyski z handlu. Ale gros wartości, którą płacili inwestorzy, dotyczyło nie tego, co jest, tylko tego, co może będzie za 5, za 10, 20 lat. Realne aktywa były tylko małą wysepką w oceanie oczekiwań. Handlowano więc przyszłym dochodem z kolonii, których nikt porządnie nie znał. Przyszłym wzrostem cen akcji, który miał trwać w nieskończoność. Iluzją bezpieczeństwa, bo w tle stało państwo, monarcha, Bank Królewski. I tu dochodzimy do sedna. Ludziom sprzedano przekonanie, że państwo nie pozwoli, by to upadło. Sprzedano narrację, że nowoczesne finanse to już nie hazard, tylko nauka. Sprzedano wreszcie poczucie, że kto nie inwestuje, ten zostaje w tyle. Brzmi znajomo? Kiedy bańki pękły, skutki były poważne i wielowarstwowe. We Francji zrujnowano zaufanie do papierowego pieniądza na dziesięciolecia. Law stał się synonimem finansowego szarlatana, choć część jego pomysłów, bank centralny, system banknotów, przetrwała i stała się fundamentem nowoczesnych finansów. Wielu drobnych inwestorów, którzy po raz pierwszy zetknęli się z giełdą, wyszło z tego doświadczenia z poczuciem zdrady. W Anglii przeprowadzono śledztwo parlamentarne, skonfiskowano część majątków dyrektorów Kompanii Mórz Południowych. Kilku ministrów zhańbiono, część elit politycznych musiała tłumaczyć się z udziału w spekulacji. Wzmocniła się pozycja Banku Anglii jako ostrożniejszej, bardziej stabilnej instytucji, która przetrwała burzę. Społeczeństwo zaczęło bardziej podejrzliwie patrzeć na cudowne okazje inwestycyjne. Jednocześnie, i to jest ważne, bańki te spopularyzowały ideę inwestowania. Po raz pierwszy na masową skalę zwykli mieszczanie, rzemieślnicy, prowincjonalna szlachta, urzędnicy zaczęli kupować akcje, dyskutować o kursach, śledzić wiadomości finansowe. Ta moda skończyła się tragedią, ale coś zostało. Przekonanie, że prywatny kapitał może finansować wielkie przedsięwzięcia. Doświadczenie, że rynek akcji to potężna, ale niebezpieczna maszyna. Pierwsze próby regulacji, które miały powstrzymać najbardziej dzikie przejawy spekulacji, choć często robiły to nieporadnie.
Historycy ekonomii mają wobec Lawa ambiwalentne podejście. Z jednej strony spektakularna porażka, z drugiej człowiek, który jako jeden z pierwszych zbudował system oparty na papierowym pieniądzu, połączył bank emisyjny z kompanią akcyjną i obsługą długu państwowego, pokazał, jak polityka pieniężna i kredyt mogą pobudzić gospodarkę, choć w jego przypadku było to pobudzenie aż do eksplozji. Kompania Mórz Południowych z kolei stała się pierwowzorem wielkich programów zmiany długu na akcje, które później będą powracać w różnych formach. Dotknęła też czegoś, co znamy aż za dobrze: powiązania polityki, finansów, interesów prywatnych i publicznych. Można powiedzieć, że w 1720 roku Europa zrobiła intensywny, bolesny kurs przyspieszonej edukacji finansowej. Co więc tak naprawdę mówią nam historie kompanii Mississippi i Mórz Południowych? Oprócz tego, że ludzie potrafią być naiwni. Po pierwsze, apetyt na zysk jest stały, narzędzia się zmieniają. W XVIII wieku były to akcje kompanii kolonialnych i banknoty. Dziś są to krypto, derywaty, tokeny, bardziej złożone instrumenty. Mechanizm psychologiczny pozostaje ten sam. Wszyscy zarabiają, nie mogę zostać z tyłu. To wspiera państwo, więc jest bezpieczne. Tym razem jest inaczej. Po drugie, największe bańki rosną tam, gdzie łączą się trzy rzeczy. Wielkość opowieści, kolonie, nowe technologie, rewolucja w finansach czy informatyce. Nowy instrument, którego większość nie rozumie. Milczące lub czynne poparcie państwa. Law miał po swojej stronie regenta Francji, Kompania Mórz Południowych, parlamentarne ustawy i przychylność ministrów. To dawało poczucie, że kto inwestuje, ten stoi po stronie postępu. Po trzecie, handel powietrzem zawsze kończy się zderzeniem z grawitacją. Na końcu i tak liczy się to, ile realnej wartości stoi za papierem. Czy to jest udział w zyskach, konkretny majątek, realna zdolność spłaty długu. Jeśli większość wartości to czyste oczekiwania, wystarczy niewielki wstrząs, by system się załamał. Po czwarte, każda bańka zostawia po sobie dwie rzeczy naraz. Ruinę i postęp. Po Mississippi i South Sea Bubble zostały zniszczone fortuny, zrujnowane życiorysy, ale też rozwinięta infrastruktura finansowa, doświadczenie, jak nie projektować systemów, rosnące przekonanie, że rynek trzeba w jakimś stopniu regulować.
Gdybyśmy wzięli prospekt Kompanii Mississippi czy Mórz Południowych, usunęli parę archaicznych słów, zamienili Luizjana na metaversum albo sztuczna inteligencja bądź kryptowaluta, wstawili kilka modnych terminów, wielu współczesnych inwestorów uznałoby, że to całkiem sensowny materiał marketingowy. To jest najbardziej gorzka puenta tej historii. Kompania Mississippi i Kompania Mórz Południowych nauczyły Europę inwestowania. Pokazały potencjał rynku kapitałowego, ale jednocześnie pokazały, co się dzieje, gdy rachunek zastępuje się marzeniem, ostrożność zastępuje się FOMO, a realną wartość piękną historią o bogactwie, które jest tuż za rogiem. Te dwie wielkie przygody finansowe z początku XVIII wieku zaczęły się jako ambitne projekty naprawy finansów publicznych i rozwoju handlu światowego. Skończyły się jako spektakularny pokaz, jak wygląda handel powietrzem na skalę całych państw. A jednak, paradoksalnie, bez tych eksperymentów nie byłoby wielu elementów współczesnego świata finansów, banków centralnych, papierowego pieniądza, rozwiniętych rynków akcji. Cena za tę lekcję była jednak ogromna, liczona nie tylko w liwrach i funtach, ale w zaufaniu, które raz utracone, wraca bardzo powoli. I może właśnie dlatego, kiedy następnym razem usłyszymy o rewolucyjnej inwestycji, która nie może się nie udać, warto przypomnieć sobie Quincampoix w Paryżu i Exchange Alley w Londynie. Tam też wszyscy byli pewni, że tym razem będzie inaczej.